Hej, to witajcie, to Yandere Challenge i dzisiaj będziemy sobie grali w Yandera sama na telefonie. Ja mogę cię jak zabić Osane, czy wyeliminować rywalkę. Bo nasza pierwsza rywalka w finale. Jak wyeliminować Amai, to może w kolejnym odcinku, jeśli będziecie chcieli. Zostawić łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pamiętacie? I komentarz z challenge'em na kolejny odcinek. Nie mamy żadnych maseczek. Na kolejnych odcinkach oczywiście, słuchajcie, będą. Oczywiście. <laughs> Tam mi się ładuje, to jeszcze macie czas na zostawianie tam łapki, subika, dzwoneczkiem. Zostawcie, macie czas. Poczekam chwilę jeszcze. No, tutaj jesteśmy.
Slept again. It's just like back in middle school.
Weźmiemy sobie tą osankę, która tutaj
I'm sorry.
I'm not your personal alarm clock, you know.
rozmawia z naszym senpajem. Bardzo jej nie lubimy.
You can't rely on me to wake you up every day.
Okej, słuchajcie. My musimy
What do you need?
wziąć. Potrzebujemy emetic. Jeszcze ja. Że to jest lethal, który po prostu ją zadusza, no i ten. Tutaj mamy benzyny, ale to może wypróbujemy sobie tę górę. Te przedmioty może na innych odcinkach. Na dzisiaj sobie te Emetic Potion. Pokażę wam, gdzie są nasze.
What do you need?
Pokażę, gdzie są Into Points w prawym górnym rogu na telefoniku. Więc dzisiaj wam pokażę, gdzie one są, bo ja też ich potrzebuję. Dobra. To najpierw. Słuchajcie, to najpierw, słuchajcie, idziemy do pokoju nauczycielek i róbcie to, co ja.
Perfect.
Are you lost? Do you have a reason to be here?
No, słuchajcie, mamy to. Kolejną rzeczą jest łazienka.
A więc idziemy do łazienki. Tu ładnie obrót kamerą. Dobrze. Tup, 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 damy. O, o! Moja kamera. A. Mam nadzieję, że mnie słychać wyraźnie. Więc sobie idziemy. Możemy się przebierać, ale tutaj na tej umywalce są nasze buty.
Nice work.
Tutaj jeszcze możecie sobie zmienić pozycję. Jeśli ktoś będzie chciał, to może sobie zrobić pozycję. Może... Nie, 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 nie ta pozycja. Pani Yandere nie może być nigdy uśmiechnięta. Ta już jest spoko. Słuchajcie, jak już mamy 10 infopointów, to idziemy na pierwsze piętro.
What do you...
Tutaj. I na pierwszym piętrze też będzie. I idźcie do tego samego pokoju, co ja. Ok, czyli jak jesteśmy w tym pokoju, to weźmiemy sobie te buty koło tego komputerka.
Is someone there? I owe you one. Why have you come here?
Ok, to już gdzie mamy to. Dobra. I teraz sobie idziemy na trzecie pięterko. Ok, słuchajcie, jak jesteśmy na trzecim piętrze, to idziemy do takiego jednego pokoju, więc jak ja dodaję, to wam pokażę. To w tym pokoju, gdzie oni robią swoje te. My tutaj, koło tego białowłosego, tego tutaj, mamy buty. Tutaj podchodzimy i mamy buty, czyli że info points.
Perfect.
Brakuje nam jeszcze 5, oczywiście jest więcej ich pomieszanych na mapie, ale dostajecie też 100 za zabicie Osany. Tam. Nie? No więc idziemy, słuchajcie. Co tu się dzieje? Przepraszam, nie, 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 nie. Przez przypadek, przepraszam.
Tutaj jest nasza... Tak, w tym pokoiku są jeszcze ostatnie info.
Excellent.
Okej. Dobra, to teraz wchodzimy w Enter, czyli w telefonik, w Favor, Drops i kupujemy Emit.
What do you need? Pleasure.
I teraz pójdę sobie go podnieść. Okej, jak my mamy ten emitek, Emitical Potion, no to idziemy, słuchajcie, na nasz lekcję. Znaczy, nie idziemy na lekcję, tylko do naszej sali. No więc idźcie tam, gdzie ja po prostu.
What are you up to? Back off!
Dobra, tak jak jesteśmy już w mojej sali, no, to możemy udać tutaj i tutaj, ale najlepiej do Osany. Ale też dobrze by było, gdybyście dodali do tego, ale nie da się niestety do dwóch. Więc dobrze. I wiecie co? Czekamy, aż ona w sumie musimy iść na lekcję, słuchajcie, najpierw, a później na dach. Idziemy na lekcję. Tu, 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 tu.
Okay, Osana.
Przyszliśmy na lekcję, oni tam gadają, że to już jest czas, że mają tam bento.
It's time.
A my chociaż idziemy sobie na samą górkę. Pycy, pycy, o kurde, zaklinowałam się. Pycy, pycy, pycy. Oj, o. Pyc. Dobrze. Tutaj sobie czekamy. Najlepiej sobie włączyć czas, żeby było szybciej. Oj. Tu, tu i tak. No i zaraz sobie przyjdą. O nie, bo jak tutaj będę stała, to senpai. O nie, senpai. Ty panie. Gdzie? Senpai w ogóle jest ten. To taka podróba. Taka podróba. Taka podróba kochanka Yandera.
Okay, I'm here, just like you asked.
Tam.
To a to może
Here.
What's this?
w innym odcinku.
It's a bento, stupid.
Jeszcze nie wiem, jak to zrobić.
You made me lunch?
Don't get the wrong idea. I didn't make it for you. I just made too much food this morning. So you can have the extras.
Dobra.
Oh, cool.
Ojeju, ojeju.
Thanks a lot.
Just shut up and eat it.
Trochę mi się też ten. Okej. On powie, że ją pochwala i tak dalej. Tak.
Wow! This is delicious!
Wow, this is delicious. No to czyli, że to jest, no, przepyszne.
Really? You like it, Senpai?
Mówi, naprawdę?
Yeah, it's great!
That's right. You should be grateful.
Podoba ci się to?
But don't expect me to keep giving you free food.
Giving you free food. No, że nie będzie ci dawała, nie mu dawała.
And unless you want to eat my cooking every day.
Hmm?
You, czyli no.
What was that?
I didn't say anything.
No, że da mi.
Dummy.
No to nie wiem, jak to mam przetłumaczyć. Nie wiem. Okej. Dobra, teraz ona tam zrobi, a my sobie idziemy tutaj. Teraz ona dzieła. Ej, a gdzie jest twoja przyjaciółeczka? Ej. A. Aha. Aha. Czyli... No i coś się tam stało jej. Senpai na to nie zwraca uwagi. Tak samo jak jej przyjaciółeczka. A my idziemy z nią do kibelka. Znaczy do toalety, nie? Tu, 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 tu. Patrzcie, pycy, pycy, pycy. Tutaj ona przyjdzie. Tu, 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 tu. Idziemy do toalety. Tu i tutaj, słuchajcie, się na nią przygotujemy. Migu, migu, o nie, nie działa, ale patrzcie. Pyk!
Hey, what are you?
O nie, o nie. Nie, ona to tak będzie fajne. Albo nie, bo to też jest cringe'owe. A przynajmniej tak lepiej niż to myślałam. Okej. Chodźcie, więc weźmiemy sobie najlepiej tak pick-up, żeby nikt tego nie zauważył. Czy zauważył, będziemy mieli to na rękach. No ale jeśli zrobimy to tak, słuchajcie. Jeśli wyjdziemy tutaj, albo nie, weźmy to. Tu. Tu. Osana będzie ładnie na kibelku, nikt jej nie zobaczy, na pewno 100%. Okej, dobra, no i teraz Raibaru będzie w rozpaczy, a my się rozpaczy. No, że Raibaru będzie smutna, bo straciła swoją koleżankę, a my po prostu będziemy mieli rywala z głowy.
Gdzie następny odcinek będzie z tego, jak powiem jak wam, jak wyeliminować tą nową rywalkę. No, wiecie. Czyli Amali, jak wyeliminować, wam powiem. Więc idziemy sobie do klasy. Oczywiście Raibaru o niczym nie wie. On myśli, że ona jest na górze. Biegniemy. Dobra, cicho, muszę iść za Raibaru. A Raibaru! Zaczekaj. Zaczekaj, Raibaru! Nie! O nie! Zaczekaj! Biegniemy tutaj na samą górę, by zobaczyć, gdzie jest Osana. Gdzie ona jest? Tam jest na dole senpai, ale a ona przyjaciółka. Tak? Czy... Co jest? Ja nie mam mu zrobionego zdjęcia. Co? Gdzie ona jest? Naprawdę, teraz się zagubiłam. Gdzie jest przyjaciółeczka Osany? Co jest? Po prostu... O, tutaj Raibaru. Gdzie jest twoja przyjaciółeczka? No nie ma jej. Zginęła w pożarze. No nie wiem. Nie wiem, co jej się stało. Na pewno ja nie wiem. Nie wiem. Naprawdę. Ja nie wiem. Pytaj się twojego jej senpaja, bo to jest bardzo... Bo to jest...
Huh?
Bo to był bardzo...
Osana! Where did she go?
No i teraz słuchajcie, zrobiła się smutna. To jest bardzo smutne dla niej. Czyli jak nam zostało jeszcze kilka minutek tylko w odcinku, bo mogę nagrać tylko do 20 minut, to jeszcze, słuchajcie, pominiemy sobie to wszystko i zobaczyć, pokażę wam, jak tam ten odblokować te menu i tak dalej. Słuchajcie, więc tutaj, no i wychodzimy ze szkoły. Rywal eliminate. Że wyeliminowaliśmy Osanę, naszego rywala. Ona jest ciągle, ona jest może tu przyszło. Tu nie znaleźli. A Jano jest szczęśliwa. Dalej pożegna. A Senpai jest smutny, bo nie ma już tej Osany, ale no. A Jano Staje i w związku na to, że on jest smutny, postanawia go stalkerować. No, stalkerować, dobra, nieważne. Tutaj macie scenkę, tutaj macie. A nie, nie ma. A no, bo pod koniec będzie. Dobrze, przepraszam. A, bo muszę iść <laughs> spać, muszę iść. Dobrze, idziemy tu. Teraz, no możesz być cały czas grzeczna. Jest, jest, jest. Co jest? No nie! Halo. Jest koniec, nie ma. Nie ma już Osany. Jest bardzo dobrze. O nie, mój chomik mi hałasuje podczas odcinka. Możecie mi powiedzieć też w komentarzach, czy jesteście w team chomiki, czy w team wilki. Bo jestem w team chomiczki. One są malutkie, słodziutkie. No i no dalej. No w zasadzie teraz senpai nie ma z kim gadać. <laughs> Haha, mamy to. W garcu jak marcu. O, jak to się mówią? W marcu jak w garcu, tak. Dobrze. Na kolejny dzień już będzie wszystko dobrze, senpai. Już miał kolejną koleżankę do zabijania, żebyś był mógł. Albo nie, spira, spira, na spira. Proszę. Dobrze, dobrze, dobrze. Albo smutna. Albo teraz my zostajemy najlepszymi przyjaciółkami. Ale można z nią w końcu rozmawiać. Z nią można rozmawiać. Albo nie bądź smutna. A jak ona jest smutna, to możemy ją zabić? Ej, jak napiszecie te komentarze, nie? To od razu możecie też napisać, czy mam w kolejnym odcinku spróbować. Jak jest taka smutna, tak? To że w kolejnym odcinku też spróbować ją tam, no, zabić, nie? O cholera!
Nie zakrywaj się. Spoko, już mi tu nie ma. Ha, oszukałam cię, jestem. Chyba ci właśnie zdjęcie. A! Hojo Tekina, dobrze, Hojo, nie będę. Twoje, jego... Proszę go wziąć, jego imię jest przeklęte. Kojarzy mi się z bardzo złym rzeczą. Bardzo. A pani też jest bardzo piękna. Tak. Dobrze, że pani stąd idzie. Nie lubię tej szkoły. Dobrze, tutaj spidek, pycy, pycy. Patrzy, patrzy. Pani Yandere, jak tam nie ma. Ogólnie tutaj teraz sobie pójdziemy. Zaraz skończę ten filmiczek. Tylko jeszcze wam na koniec pokażę, jak tam można się obsługiwać. Tymi wszystkimi rzeczami nam powiem. Jak się najlepiej tam wysługiwać. Może trochę więcej niż 20 minut. To będzie trwało, ale mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Jeszcze wam raz wam przypominam, zostawcie subika, dzwoneczkiem, lajka w górę. Ej, zbagowała mi się gra? Ej. Nie jest. FPS są. FPS są. Nie ma. Zbagowała mi się gra. No, słuchajcie, jak mi się już ta gra zbugowała, to słuchajcie, ja kończę ten odcinek. No. Jeszcze wam raz przypominam wam subik z dzwoneczkiem i tak, like w górę. Do zobaczenia.